Okej, generalnie przed chwilą wygoniły właśnie dziewczyny z sesji, ale przy okazji chcę Wam pokazać, w jakich fajnych okolicznościach dzisiaj właśnie robimy tą sesję, w sensie, <clears throat> jakby nie było, ja jestem osobą, która kocha kamienicę i klimat Starego Podgórza, tego się mega, mega jaram, ale większości osób się to niestety nie podoba. Dzisiaj gołe ściany, stare płytki, jeszcze takie mocno przedwojenne. Typowo kamieniczny klimat, to znaczy żarówka spalona, więc w nocy musi być przyjemnie. I tak to właśnie wygląda. W naszej pracy w ogóle jest tak, że wiecie, sprzedajemy oczami, więc sprzedając oczami musimy często tą nieruchomość po prostu przygotować. I tutaj pewnego razu, jakiś rok temu, poprzez tutaj namówienie przez Jakuba Kromka, kupiliśmy cały zestaw generalnie rzeczy, które ze sobą często wozimy przed sesją, bo no jak dobrze wiecie, właściciele raczej mówią, że nieruchomość jest super przygotowana, że jest wysoki standard i tak dalej. Natomiast <laughs> trzeba wziąć poprawkę, że może nie każdy ma taki sam gust i czasem trzeba coś zmienić. Więc jak sprzedajemy oczami, no to musimy to mieszkanie po prostu przygotować. Tak jak dzisiaj właściwie z mieszkania, które no kurczę, jakbyśmy wrzucili je na portale i pokazali, jak ono wygląda przed i w takiej postaci je sprzedawali, to każdy zapewne byłaby lawina hejtu, a efekt będzie na pewno bardzo fajny, tak jak Ania zrobi zdjęcia. No i czy robimy takie rzeczy często? Tak, bardzo często. Czasem trzeba te rzeczy do home stagingu pakować do jednej, dwóch, trzech toreb, tak żeby móc ze sobą je po prostu zabrać, a nawet tramwajem czasem, no bo jak nie każdy ma jeszcze samochód w zespole, więc trochę przy tym roboty jest. Natomiast to jest jakby taki etap, kiedy już mamy nieruchomość, a zanim ją jeszcze pozyskamy, kontakt do właściciela i tak dalej, i jakby nawiążemy tutaj współpracę, to trochę mija. Także to nie jest tylko tak, że jakby otwieramy drzwi, tylko robimy coś zawsze więcej od siebie, po prostu. I tyle.
No to ściąg jeszcze. Ja kimchi uwielbiam.
Jak widać, trochę się zmieniło. Proszę się nie śmiać. Proszę się nie śmiać. Dopiszemy jeszcze słowo apartament i będzie elegancko. Okej. Dzisiaj cały czas chodzimy. Jak widać, pogoda nie rozpieszcza. Jest piękna, piękna polska zima. A idziemy poszukać jakichś nowych mieszkań generalnie do oferty, także zaraz zaczynamy pracę w terenie. Więc to nie jest tylko ciepłe siedzenie za biurkiem, tylko czasem trzeba porozmawiać z ludźmi.
Tak, ręce się trzęsą z zimna, widać po kamerze.
Dokładnie. Patrycja, po co ci nóż w torebce?
Bo jadę na hutę.
<laughs> Coś dokładniej?
Mam prezentację na hucie, więc zawsze muszę być przygotowana na wszystkie scenariusze przy prezentacji, więc mam nóż w torebce.
No, dzisiaj na przykład jesteśmy w bloku, gdzie ktoś miał bardzo fajną wizję artystyczną, ponieważ widać tutaj bardzo mocny eklektyzm drzwiowy, różną fakturę, jeśli chodzi o podłogę i materiały oraz doza artyzmu. Patrycja, cicho.
Właśnie, dobra. Robert podzielił się swoim skrótem myślowym, dlaczego jemy lody.
Są smaczne, pożywne, mają różne smaki. Widać.
Z kurczaka czy indyka?
Widzę, że nie oglądałeś tego filmu.
Nie.
3, 2, 1, go!
Jestem w szoku. Klient, który przez rozmowę telefoniczną wiedział, że jedzie na osiedle Wysokie, wiedział wszystko o nieruchomości i był zdziwiony, że osiedle Wysokie to stare budynki.
Może nie będę opierdalała słodkiego.
Dobra, testuję tylko.
Za dużo słodkiego dzisiaj.
Trochę tak.
Ja! Ogólnie, moi drodzy, gdyby ktoś kiedyś powiedział mi, że praca pośrednika jest monotonna, to tak, to prawda. Przez 5 godzin <laughs> jeździmy i robimy to samo.
Okej, jak widać po 6 godzinach, odkąd się spotkaliśmy, a pracy w terenie, zaczynamy drugą zmianę, dokładnie popołudniową, gdzie teraz będą prezentacje nieruchomości, a także Patrycja uzbrojona w kimchi i kawę, a dokładnie.
Zaczynamy popołudniową zmianę. To jest zestaw obowiązkowy. Kimchi by Zof.
Kimchi by Zof, robimy taką małą reklamę.
One and only.
Dokładnie, damy hashtag. A tak, teraz zaczynają się prezentacje, więc zaczynamy drugą zmianę.
Moi drodzy, kończymy naszą dzisiejszą przygodę. Ogólnie jesteśmy turbo zmęczeni, no ale jak wchodzić w weekend, to albo mocno, albo wcale, więc zapraszam do śledzenia naszych kolejnych przygód. Polecam się bardzo serdecznie, Sulma Real Estate i te sprawy.
Kończymy właśnie ostatnie spotkanie na dzisiaj. To było bezskuteczne, ale czasem tak bywa, więc cóż, tak to wygląda każdego dnia i to nie jest tylko to, że dodajemy fajne nieruchomości, coś się dzieje, pijemy sobie kawki, chodzimy na trening sportów walki, powinno się tu wydostać.
Chociaż tak też jest.
Tak nie, to tak też jest, tak też jest. Ale mimo wszystko jednak dużo jest tej takiej pracy, wiecie, jest teraz minus 2 stopnie, są teraz minus 2 stopnie, a jest zimno i zrobiliśmy dzisiaj kolejne spotkanie, które tak naprawdę no, nie zaowocuje tak naprawdę niczym, a No ale trzeba je było po prostu zrobić z nadzieją, że coś się uda, no. I tak wygląda dzień w dzień.
Nie wiesz, czy się nie uda. Tak naprawdę, who knows?
Tak. To może teraz jakiś jeszcze motywacyjny speech na koniec.
Tak.
Do zobaczenia.
<laughs>